Wileńskie więzienie na Łukiszkach zostało zbudowane w 1904 roku jako jedno z najnowocześniejszych więzień w ówczesnym Imperium Rosyjskim. Między innymi przygotowując grunt pod budowę, faktycznie została zniszczona dzielnica muzułmańska. To tutaj był wileński meczet, tutaj też był cmentarz. Jednak z tego więzienia faktycznie prawie nikomu nigdy nie udało się uciec. Mówię prawie, ponieważ do jednej ucieczki doszło, a wydarzyło się to w 1924 roku. Wówczas funkcjonariusze służby więziennej zaniedbali środki bezpieczeństwa. Otóż prowadzili kolumnę więźniów z kilkudziesięciu więźniów bez odpowiedniego zabezpieczenia. Prowadziło zaledwie dwóch funkcjonariuszy. Więźniowie napadli na nich, rozbroili, następnie wdarli się w kolejne sektory, rozbroili kolejnych funkcjonariuszy i następnie nie tylko zniszczyli dokumenty osądzonych.